Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Już pewnie po samym tytule spodziewacie się czegoś bardzo kontrowersyjnego i tak też będzie. A głównie chodzi o to, czy chodzi w tym filmie o rzekomy nakaz zabijania wszystkich ryb w Niemczech. W sensie, jak złowicie rybę jako wędkarze, czy musicie każdą jedną, która nie jest w wymiarze ochronnym i która nie jest jakby poza okresem ochronnym, czy musicie tą każdą rybę zabić. W sumie odpowiedź bardzo krótka, nie. Totalna bzdura i tyle. Mógłbym skończyć ten film w tym momencie, ale postaram się Wam wytłumaczyć, dlaczego tak jest i dlaczego bardzo często takie mylne zdania gdzieś tam, czy mylne opinie gdzieś w Niemczech może nie na tyle, co w Polsce, gdzieś tam panują. Spotkałem się właśnie z takim czymś już kilkukrotnie, czy tam na jakimś forum, czy w Facebooku, grupy wędkarskie. Nawet był zrobiony o tym film, gdzieś jakiś duży kanał wędkarski robił o tym film, gdzie pan, który łowi w Niemczech ileś tam lat, zdawał tutaj kartę wędkarską i on opowiada takie rzeczy, że on musi każdą rybę zabić. Słuchajcie, to jest totalna bzdura. To jest totalna bzdura, takiego czegoś nie ma. Nie ma w Niemczech żadnego przepisu, który nakazywałby zabijania zwierzęcia jakiegokolwiek. Czy to ryba jest, czy świnia, kura, czy cokolwiek. Nie ma takiego czegoś i tyle. Jedyne, co jest w Niemczech zabronione, to jest zabronione catch and release. I ja Wam w tym właśnie filmie wytłumaczę, jaka jest różnica między wypuszczaniem ryb, a między catch and release. Oczywiście różnica, którą postrzegają tutaj sami wędkarze, sądy, czy wreszcie organizacja, która do tego wszystkiego doprowadziła, PETA, tak? Organizacja chroniąca czy interesująca się prawami zwierząt, nie wiem jak to nazwać, bardzo nam szkodząca i gdzieś tam ekoterroryści ją nazywają i tak dalej, a wędkarze to już dużo gorzej, ale nie o tym, nie o tym. I tak, bardzo mnie to smuci, jeżeli są właśnie takie opinie, że tutaj należy mordować każdą rybę i tak dalej, bo to jest... A najlepsze jest to, że właśnie ludzie, którzy tutaj porobili karty, tak uważają, gdzie to jest zupełnie bez sensu. I teraz taki wtręt z mojej strony, tylko i wyłącznie szybciutki, z tego powodu, że właśnie ludzie nadinterpretują albo nie rozumieją przepisów, skończyło się w Bawarii w 2020 roku zdawanie karty w innym języku bądź przy pomocy tłumacza przysięgłego. Kiedyś jeszcze można było, mój przyjaciel Andrzej, bardzo dobry kolega, z którym jeżdżę na ryby bardzo często, jak robił tutaj kartę ileś tam lat temu, nie wiem ile, nie pamiętam, bał się tego, że no to trudny egzamin jest, on wcale nie jest prosty, sam się bardzo dużo do tego uczyłem, pamiętam, też miałem stres i po prostu wolał zapłacić te pieniądze, żeby ten tłumacz przysięgły był, bał się, że jakiś tam zwrotów jakichś specyficznych mógłby nie zrozumieć, przez co mógłby oblać kartę i tak dalej. I po prostu przy pomocy tego tłumacza ten egzamin zdawał. Było to o tyle, no fajne było dla niego, tak, bo miał tą pewność i tak dalej. Od tego roku jest to zakazane, bo właśnie nadinterpretacja, niezrozumienie przepisów, ja nie rozumiałem, ja nie wiedziałem i tak dalej, i tak dalej. Teraz na Bawarii jest tak, chcesz łowić ryby, ucz się niemieckiego. Mamy co chcemy. Do rzeczy. Wypuszczanie ryb jak najbardziej. Pierwsza i podstawowa sprawa, nie trzeba każdemu chyba dużo tłumaczyć, co to jest okoń, jak się okonie zachowują. W Bawarii nie mają ani wymiaru ochronnego, ani okresu ochronnego. Teraz taki 10-centymetrowy okoń, który wziął na 10-centymetrową gumę, kiedy żeście próbowali złowić sandacza. I co? W łeb mu? To teraz pytanie dla wszystkich tych, którzy utrzymują, że tak jest, że rzeczywiście trzeba każdą rybę zabić. Co tego okonia młotkiem, tak i co? Do krzaków, do śmieci, bo co z nim zrobisz? Nie zjesz go. To samo płoć, ukleja, leszcz, krąp i tak dalej. Każdy jeden taki pierdek mały, który nie ma okresu ochronnego, dostanie w łeb i co? Na karmę dla kotów. Bzdura totalna. Nie ma takiego czegoś. Jeżeli tego małego okonia wrzucicie do wody, nic nikomu się nie stanie, nikt was do więzienia za to nie zamknie. Podejrzewam, że Fischereiaufseher, czyli odpowiednik tej Państwowej Straży Rybackiej, nawet by na was nie popatrzył. To jest pierwsza sprawa, nie? Która jest oczywista sama przez się i tu nawet nie trzeba jakoś bardzo się na przepisach znać. Kolejna sprawa, kiedy można ryby wypuszczać, no to wiadomo, że jest okres ochronny, wymiar ochronny i tak dalej. I trzecia sprawa, my jako wędkarze jesteśmy zobligowani przez prawo, przez ustawodawcę do pielęgnacji i ochrony wód. I to w naszej gestii to leży, żeby ta populacja ryb w danym zbiorniku, w danej rzece była na poziomie, który jest zadowalający. Bo wiadomo, słuchajcie, wy sami wiecie dobrze, jak jest w Polsce, w PZW, gdzie nikt nie robi, wędkarze nie czują się zobowiązani, czy jakby nie czują się z osobami, których to dotyczy, bo oni tylko by PZW mało zarybia, PZW mało zarybia. A jakby wrzucili do tego hektarowego stawu 20 ton, to i 20 ton wyłowią w pierwsze 2 tygodnie. Więc to w naszej gestii jest ocena tego, który gatunek jest zagrożony, który nie. I co my robimy z daną rybą. I tutaj teraz jest tak, na stronie Bawarskiego Związku Wędkarskiego jest artykuł o tym.
Czy można rybom zwracać wolność? I to się nazywa Eigenverantwortung in strengen Regeln, czyli samoocena w świetle przepisów, ostrych przepisów. Clue tego wszystkiego jest taki, że tutaj wypisali, to nie jest oczywiście żaden przepis, nie? To jest tylko i wyłącznie tak, jak to interpretuje Związek Wędkarski, który Związek Wędkarski jest stanowczo przeciwko catch and release. Napisali, że rybę można zwrócić wolność, rybie można zwrócić wolność bezwarunkowo, kiedy się spełni trzy punkty jednocześnie. Przede wszystkim nie jest to ryba, którą chcieliśmy poławiać, czyli jest to przyłów. Nie wiem, łowicie karpie, wejdzie wam sum, łowicie szczupaka, złowicie sandacza, łowicie szczupaka, złowicie okonia, łowicie pstrąga, wejdzie wam szczupak i tak dalej, i tak dalej. Jest to przyłów, to jest pierwsze. Druga sprawa, złowiona ryba wykazuje deficyt w populacji na danym zbiorniku, rzece i tak dalej. I tutaj właśnie o to chodzi, o naszą ochronę wód, ochronę i pielęgnację wód, że my jakby poprzez to, że zdając sobie sprawę, że ryby jest mniej, wykonujemy nasz obowiązek ustawowy, czyli no właśnie ta pielęgnacja, poprzez zwrócenie wolności tej rybie, bo jej nie chcemy zabrać, nie mamy na nią ochoty, żeby ją zjeść i lepiej, żeby ona się rozmnażała. To samo w tym punkcie może być duża ryba, duży szczupak, który naprawdę, nie wiem, metrowy szczupak, nie wiem, jakie są dane, nie wiem, jak to jest w rzeczywistości, ale duża ryba składa dużo więcej ikry, tak? Kilkukrotnie więcej ikry od ryby 60 cm. Więc niech ta ryba pływa, niech znosi ikrę, niech się rozmnaża. I trzeci warunek to jest, ryba musi być w 100% zdrowa. Musi być w dobrej kondycji i musi przeżyć, być zdolna do przeżycia w 100%. Nie może tak być, że złowicie szczupaka gdzieś tam na zestaw, na trupka, on gdzieś to zeżre razem z przyponem i prawie już z pławikiem samym, będzie to miał w żołądku i tam kleszczami będziecie szarpać, wyrwiecie kawałek żołądka, skrzela i tak dalej. Pokrwawiona ryba, a wy próbujecie na siłę. W tym wypadku no bez sensu, nie? Bo ona i tak nie przeżyje. Więc ryba musi być zdrowa, musi być jakby jej mało w waszych wodach i musi być przyłowem. Te trzy warunki, jeżeli spełni ta wasza ryba, którą żeście złowili, możecie ją bez problemu wypuścić. Oczywiście pod tym, co tutaj napisano, oczywiście tam jest opisane, że my musimy to dbać i tak dalej, to co Wam w skrócie tutaj opisałem i że każdy sam jest panem swojego losu i każdy, każdy sam musi o tym decydować. Oczywiście zaraz pod spodem jest napisane, że stanowczo w Niemczech jest zabronione, w żadnym wypadku nie można łowić celowo na jeden gatunek ryb z zamiarem jego wypuszczania, ponieważ jest to w konflikcie z ustawą o ochronie zwierząt. I tutaj mają na myśli catch and release. Dlatego mówię, że catch and release jest zabronione. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Ustawa o ochronie zwierząt, nie tylko w Niemczech, w Polsce dokładnie tak samo. I to, co ja teraz będę mówił, może się równocześnie tyczyć Polski, ale to parę słów o Polsce to bym chciał na samym końcu. Czy tam nie tylko Polsce, ale i innych krajach, tak? W których powiedzmy catch and release jest postrzegane jako coś dobrego i jest chciane. Bo catch and release jest zabroniony w dwóch krajach, w Niemczech i w Szwajcarii. No i przepraszam. Więc tak, o co chodzi z tym catch and release? Ustawa o ochronie zwierząt zabrania męczenia zwierząt. Kropka. Kto zadaje zwierzęciu ból i tak dalej, niepotrzebny, potrzebny, niepotrzebny i tak dalej. Gdzieś tam to jest, możecie sobie przeczytać. W Polsce to jest artykuł 6 ustawy o ochronie zwierząt. Tam jest napisane, co grozi za zadawanie zwierzętom niepotrzebnego bólu. Oczywiście, czy ustawodawca miał w tym momencie, kiedy on tą ustawę pisał, na myśli wszystkie zwierzęta, czy tylko na przykład psy, że nie wolno psów bić, czy kotów? Napisał zwierzęta, tak? Bo one są wszystkie według prawa równe. I teraz właśnie organizacja, która no, jest cierniem w oku każdego wędkarza w Niemczech, PETA się nazywa, na tej podstawie donosi na wędkarzy do prokuratury, która z automatu po tym donosie, no, śledztwo musi wszcząć. I teraz tak, jeżeli chodzi o niemieckie warunki, to jest tak, że no, zwykłego wędkarza nie słyszałem jeszcze, żeby gdziekolwiek, albo w ostatnim czasie przynajmniej, odkąd ja się tym interesuję, tak jakby, czy odkąd wędkuję w Niemczech, odkąd się interesuję w ten sposób, nie słyszałem jeszcze, żeby gdzieś jakiegoś prywatnego wędkarza to dotknęło. Głównie tyczy to celebrytów karpiowych, ludzi z gazet, z YouTube'ów, Facebooków i tak dalej, bo w najprostszym, oni sami dostarczają dowodów jakby, tak? Jeżeli robią filmy, kręcą filmy, piszą artykuły i tak dalej, to ta PETA, ona po prostu wchodzi sobie, nie wiem, w YouTube'a, wpisuje Angeln in Deutschland, czy tam Karpfen Angeln in Deutschland, cokolwiek, cokolwiek, któryś tam ich przedstawiciel, bo sama organizacja to nie, tylko jakiś tam ich osoba wspierająca ich, Ogląda, aha, okej, on wypuścił ryby, jak on nie łowi po to, żeby pozyskać pożywienie, bo właśnie w tej ustawie o ochronie zwierząt jest napisane, że ten ból można zadać tylko i wyłącznie w wypadku wyższej konieczności, czyli co jest wyższą koniecznością, jeżeli chodzi o wędkarstwo? Pozyskanie pożywienia. Zrobienie sobie zdjęcia z karpiem, nawet jeżeli on ma 30 kg, jest tak jakby, no, to nie jest jakaś wyższa konieczność, bo bez tego zdjęcia przeżyjecie, bez tego zjedzenia karpia moglibyście nie przeżyć. Oczywiście w dzisiejszych czasach, w XXI wieku jest to totalny nonsens, że musicie łowić ryby, bo inaczej nie przeżyjecie. No ale niestety tak jest, to jest wyższy cel. I tyle, dziękuję, do widzenia. I tak jak mówię, catch and release nie służy do pozyskania jedzenia, tylko właśnie do zrobienia sobie zdjęcia i tak dalej. To jest wasz zamiar, więc wy tą rybę chcecie męczyć według ustawodawcy prawa i tych wszystkich organizacji chroniących praw zwierząt. Chcecie tylko zaspokoić swoje ego. I tyle. Jest to, tak jak wspomniałem o tych celebrytach wszystkich, oni po prostu dostarczają tam gdzieś informacje o tym, pisząc artykuły i tak dalej. Czy jakieś sankcje są za to? Na dobrą sprawę jest mi znana tylko jedna historia, to jest jakiś były niemiecki piłkarz, który gdzieś w Dunaju chyba złowił dużego suma, ponad 2 metry, zrobił zdjęcie, wypuścił go gdzieś do gazety, w gazecie to było opisane i jak go tam ten dziennikarz, reporter zapytał, co on z taką ilością mięsa zrobił, powiedział, że rybę wypuścił. On powiedział, że rybę wypuścił, no bo jak taką dużą, no nie wypada i tak dalej, i coś tam gdzieś i w ogóle. Reporter to opisał w gazecie, że tamten te ryby tylko wypuszcza, że on nie je ryb i w ogóle, że on w ogóle nie lubi ryb, a on na ryby jeździ tylko, żeby je wypuszczać. Ci dobrze czytali, donos i tak dalej. Skończyło się to tym, że to było bardzo takie dosyć rozdmuchane, że niby zapłacił 5000 euro, ale nie kary jako wyroku sądowego, tylko po prostu się dogadał z prokuratorem, że on nie przyzna się do winy, bo to było jakieś tam przedsądowe porozumienie. Nie wiem dokładnie, jak tutaj to przetłumaczyć na polskie te kruczki prawne. Chodzi o to po prostu, że on coś tam zapłaci na jakieś cele dobroczynne, nie w ogóle nie dojdzie do rozprawy, on wtedy nie jest oskarżony, nie jest skazany i tak dalej, żadnym wyrokiem i w ogóle, nie? To jest jedyne. Wiem, że Klaudia Darga miała problemy, to ona w Polsce znana karpiarka jest. Gdzieś tam też występowała w jakiejś telewizji śniadaniowej czy w czymś tam się chwaliła, że te ryby wypuszcza. Chyba jej nic nie zrobili. Z tego, co się orientuję, nic jej nie zrobili, bo to wiadomo, jak kogoś oskarżą, to jest wielkie uhu, ha, ha, a później to i tak gdzieś jest zamiatane pod dywan, czy tam nieinformowane szerszej publiczności, a ja też nie bardzo informacji o tym szukam, bo mnie to nie interesuje. Matze Koch, Witali Dalke to są naprawdę osoby gdzieś tam znane w tym światku, no i one od czasu do czasu po prostu są przez tą organizację męczone i tyle. Zwykły wędkarz, co możecie mieć problemy? Możecie mieć problemy w klubie. Dlaczego możecie mieć problemy w klubie? A, no właśnie. To jest tak, że na Bawarii są tylko kluby i tak dalej. U nas w klubie jest ostatnimi laty bardzo nagonka na takie coś, na celowe catch and release. Możemy to, zawdzięczamy to samym sobą. <clears throat> Samym sobie. W sensie my jako wędkarze, my jako karpiarze. To też była historia po prostu, słuchajcie, wiecie, prawo jakie jest, każdy wie. Catch and release jest zabronione i nie ma co na ten temat dyskutować. Jeżeli ktoś uważa, że będzie kiedykolwiek inaczej, to się myli. Nigdy nie będzie inaczej w Niemczech. Po prostu jest ustawa, która jest tak traktowana i dziękuję, do widzenia. Jedyne co, to próbują gdzieś tam tą PETę zdyskredytować, odebrać jej status organizacji porządku publicznego, żeby ją od pieniędzy odciąć, żeby to trochę stłamsić i tak dalej. Moim zdaniem nie uda się to im nigdy w życiu i tyle. Bo jest ekoterroryzm bardzo modny w tej chwili no i tak jest, a nie inaczej. Dlaczego sami mamy problemy w klubie? Już Wam tłumaczę. Był sobie taki jeden karpiarz, słuchajcie, siedzi sobie 5-6 ludzi nad wodą, bardzo małe jezioro, ja wiem, czy może nawet niecałe 2 hektary, jeden widzi drugiego. Akurat tak się zdarzyło, że był Fischereiaufseher nad wodą, to jest odpowiednik Polskiej Państwowej Straży Rybackiej u nas, który ma obowiązek jakby, wiecie co, żeby było prawo przestrzegane. I teraz, no słuchajcie, no chłop tam łowi, złowi jednego karpia, złowi drugiego karpia, złowi trzeciego, piątego, szóstego, siódmego, ileś tam tych karpi złożył, więc tamten się pofatygował do niego i mu się go pyta, o co chodzi z tym, że on tyle ryb łowi i tak dalej. I tutaj może nie w tej złej wierze, oczywiście ten facet, który tam, on bardzo jest agresywny na to catch and release, bo oni się cały czas boją tego, że przez takie wybryki wędkarstwo zostanie całkowicie zakazane. Albo jeszcze bardziej zostanie jakoś obostrzone przepisami, czy cokolwiek, czy nie daj Boże dotknie to klubu, że klub będzie musiał gdzieś wędkarski nasz przed sądem występować, będzie potrzebował adwokatów, kupę pieniędzy i tak dalej. To są takie przyziemne rzeczy, których oni się boją, ale jestem w stanie ich zrozumieć. I my w klubie na przykład w Niemczech ogólnie rzecz biorąc nie ma w ogóle sportu, jeżeli chodzi o wędkarstwo. To, że gdzieś tam jeżdżą jakieś reprezentacje i tak dalej, to nie jest nic oficjalnego. Tutaj nie jest wędkarstwo jako sport postrzegane, więc tutaj nikt na tyczki nie łowi, nie? Tutaj nie ma czegoś takiego jak w Polsce, że gdzieś tam tyczka, siatka do wody, 20-30 kilo leszcza czy jakiegoś innego krąpia w tyczce, a później zdjątko i wypuszczamy. Nie ma takiego czegoś. Jezus, to nie wiadomo, co by się działo, jakby ktoś to zobaczył. Nie łowią tutaj, mało kto łowi na feedera, bo na feedera, no wiadomo, no wędkarstwo, każdy przyzna, że to jest jego hobby jakieś tam. To nie jest pozyskiwanie, no ale z drugiej strony jednak przepisy i tak dalej i w ogóle i coś tam.
Tutaj 90%, prawdopodobnie tak samo jak w Polsce 90% ludzi jeździ na ryby jednak, żeby tą rybę zjeść, żeby tą rybę sobie zabrać, więc no ale chcą jednak nad tą wodą posiedzieć, więc na feedera u mnie w klubie nikt nie łowi, bo jeżeli na feedera z koszyczkiem zanętowym gdzieś tam na karpia byście latem próbowali łowić, no to po godzinie, gdzie po godzinie, po 15 minutach, po dwóch wyrzutach macie dwa karpie i pakujecie sprzęt. Nieraz ludzie jeżdżą po 30 km nad wodę i po 15 minutach musieliby się pakować i jechać do domu. Takie są realia tutaj. I teraz ten chłop sobie tam siedział, złowił chyba szóstą, siódmą, ósmą rybę, nie pamiętam dokładnie. Polazł ten drugi do niego i się pyta ten strażnik, dlaczego on tyle ryb łowi. Wiecie co, no może kłusownik, może chciał więcej wziąć niż można, można dwa karpie i tak dalej. Się okazało, że on wypuszcza wszystkie ryby, kupa ludzi nad wodą, spacerowicze chodzą i tak dalej. No i się zrobiła zadyma o to, że on w biały dzień łamie przepisy. Tak? Przeciwko ustawie o ochronie zwierząt. I zadyma była dosyć poważna na ten temat, bo jak tak można? Ale z drugiej strony, jak facet wypuścił szczupaka 1,13 m, czy tam 1,20 m, złowił szczupaka takiego jeden dzień czy 2 dni przed okresem ochronnym, kiedy się zaczął na tego szczupaka i gdzieś tam też pstryknął tylko takie zdjęcie w podbieraku, czy tam tak go gdzieś w wodzie trzymał, nie pamiętam, ale to nie było jakieś super tego, tylko pstryknął pochwalić, że mamy w którejś tam wodzie, patrzcie, taki szczupak pływa, jest, udało mi się i tak dalej, ale został zwrócony. Było widać, że gruby, napompowany samica, taka tą ikrą i tak dalej. To ten sam Fischerei Aufseher, gdzie naskoczyli na niego, że jak on mógł wypuścić rybę i w ogóle on mówi, chłopy, no weźcie, dajcie spokój, to jest kurde, to jest samica, która ma kupę ikry i jak najbardziej takie ryby wypuszczać, bo to jest nasza woda, to musimy o to dbać. Ten sam człowiek, który za chwilę się srał o catch and release, nie? Także i to jest zabronione w Niemczech. I w Niemczech się zupełnie inaczej łowi. Ale do tego za chwilę. Chciałbym jeszcze się odnieść króciutko, w paru słowach tylko, do sytuacji polskiej czy innych krajów europejskich. Moim zdaniem jestem naprawdę ciekaw, co by było. Takie ustawy o ochronie zwierząt, one obowiązują, one są w każdym kraju. Polsce, Czechach, Francji, Wielkiej Brytanii i tak dalej. I jestem naprawdę ciekaw, co by było, gdyby gdzieś taka organizacja zaskarżyła jakiegoś wędkarza, celebrytę, który wypuszcza te ryby z Polski czy z Czech. Co by jakby sądy na to zareagowały? Albo właścicieli komercji, którzy pozwalają te ryby męczyć, bo dla sportu, dla zabawy, dla hype'u i hi, ha, ha, pozwalają te tam karpie po kilogram, nie? Łowić, wyciągać i tak dalej. Czy tam te duże karpie, nieważne, porozrywane pyski, wiecie o co chodzi. To jestem naprawdę ciekaw, jakby w tej sytuacji orzecznictwo sądowe w Polsce było. Nie wiem. Moim zdaniem, słuchajcie, co to jest, kurde, mam nadzieję, że no, ale dokładnie tak samo. Męczenie zwierząt. I teraz oczywiście nie chciałbym tutaj dyskutować o etyce tego całego, bo dla jednego, jeden lubi pomarańcze, a drugi jak mu skarpety śmierdzą. I teraz Czy holowanie tej ryby z wody jest równoznaczne z biciem psa albo wjeżdżaniem na koniu na morskie oko, czy na jeździe na zwykłym koniu, w siodle. Nikt się przecież tego konia nie spytał, czy jemu się to podoba, nie? Że tam 100-kilowy chłop na nim siedzi. Nie wiem i nie chcę o tym dyskutować, to nie jest ta sprawa, ale rzeczywiście jestem ciekaw tego orzecznictwa, co by było, gdyby było. Ale co by było, gdyby było? Gdyby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem. Jak ja łowię? Jak tutaj się łowi i dlaczego tak jest, a nie inaczej? Po prostu w latach 90. wędkarze postanowili, że rzeczywiście będą się usuwać w cień, będą schodzić z drogi tym ludziom i tak to robią do dzisiaj. Oczywiście są jakieś tam kanały YouTube'owe, gdzie są wędkarze i tak dalej. Oni po prostu nie pokazują, że ryby wypuszczają, więc nie ma dowodów na to, że on ją wypuścił, więc jak jej nie wypuścił, to nie może być automatycznie catch and release i tak dalej, nie? Kolejna sprawa, ja jeżdżę na ryby, ja osobiście, <clears throat> sorry, praktykuję to tak, że <clears throat> jakby nie narzucam się z moim catch and release. W sensie nie mam ogromnej wanny, czy tam kołyski na ryby, mi wystarcza, w sumie mi by się nawet tego nosić nie chciało, no ale wystarcza mi zwykła mata, ona przy umiejętnym obchodzeniu się z rybą w zupełności wystarcza. Nie mam trójnoga do ważenia, nie wisi na nim, nie jest ten trójnóg przygotowany, nie wisi na nim gdzieś tam Ruben Heaton, nie jest gdzieś tam leży od razu klinik i takie rzeczy, wiecie o co chodzi, ten cały hype, który jest dookoła Catch and Release, który jest uprawiany w Polsce i wszędzie pokazywany i tak dalej. Ja mam gdzieś tam to pochowane wszystko w samochodzie czy w namiocie. Słuchajcie, karp po holu, jeżeli to jest taka energii, którego po prostu ściąga się jak leszcza, to on jest w moim przypadku i tak, oj, przepraszam, i tak jest od razu w podbieraku wyhaczany i wypuszczany, ja go nawet nie wyjmuję. W tym momencie ja, słuchajcie, mi nikt nie jest w stanie nic udowodnić, bo <clears throat> no ta ryba była niewymiarowa, tak? No. I tyle. Więc taki mały karp, on nawet u mnie z podbieraka nie wychodzi. Czy to są różne, bo to nie musi być małe, to jest zależne od wody, tak? Bo jeżeli jadę na wodę, gdzie powiedzmy średnia waga karpia jest 15 kg, to ja tych 10-kilogramowych karpi też nie będę z wody wyjmował, tak? No. Znowu na innej wodzie, gdzie karp 5 kg to jest okaz, no to jeżeli złowię naprawdę ładnego, a mamy taką jedną wodę, gdzie są te karpie takie naprawdę ładne, ubarwione i tak dalej, to czasami lubię strzelić zdjęcie. Jeżeli jest Celina przy okazji, czy Andrzej, to po prostu z podbieraka ciach do góry nad wodą, szybkie zdjęcie i do wody. Oczywiście nikt nie widzi. Jak ktoś widzi, no to niestety muszę zrezygnować z zdjęcia i wtedy wypuszczam tą rybę. No bo wtedy znowu nie ma tego zdjęcia, nie ma tego całego catch and release, dookoła tego należy, ważenie i tak dalej, więc nikt mi, wiecie o co chodzi, nie może udowodnić tego.
Duże ryby, moje doświadczenie z dużymi rybami jest takie, że jeżeli się je wyholuje, to wystarczy rybę zostawić w podbieraku, odłożyć podbierak kawałek na bok. Ja go tam zawsze blokuję troszeczkę, czy tam o rodpod, czy o coś i ta ryba nie odpłynie. Ona jest zmęczona, ona będzie stała w tym podbieraku, czekała. Wtedy ja mam czas na wyjęcie maty. Trójnoga i tak nie mam, czyli wyjęcie tej maty po prostu z podłóżka wyjmuję i wszystko rozkładam. Rybę wyhaczam, ewentualnie zdjęcie robię i wypuszczam. I to jest wszystko. I tak większość niemieckich wędkarzy tak robi, czy tam karpiarzy, nie? Bo spinningiści to oni raczej nie włóczą ze sobą takich rzeczy, on tam tego szczupaka wypuści i nikt go i tak nie widzi. Bo to pszczałem są głównie karpiarze, jeżeli chodzi o takie rzeczy, no bo tak jak mówię, no to jest największa grupa, która tam powiedzmy catch and release łowi. Wystarczy się z tym nie obnosić. Tak jak mówię, nawet jeżeli to będzie zagrożony gatunek, jakikolwiek, i będzie w klubie powiedziane, że gdzieś tam należy tą rybę do wody z powrotem wpuszczać, a wy będziecie ją znowu fotografować, filmować i tak dalej przez pół godziny na brzegu, no to też dobrze nie będzie, nie? No. Znaczy w ogóle ja i tak jestem przeciwnikiem, bo jak nieraz widzę, słuchajcie, na komercjach, jak każdy dwukilogramowy karp jest fotografowany przez pół godziny, bo kurde chłop nawalony nie umie ustać, utrzymać, po drodze do wody 3 razy orła wywinie i ten... Ale nieważne, nie temat na tą rozmowę, nie o tym chcieliśmy rozmawiać. To tyle. Tak to wygląda w Niemczech. Nie ma żadnego zakazu, czy nakazu, nie ma żadnego nakazu zabijania każdej ryby. Mam nadzieję, że to w miarę zrozumiale wytłumaczyłem, dlaczego tak jest. Znaczy to, że jest, no to jest, no to już chyba to na samym początku wytłumaczyłem, dlaczego tak jest i co jest tego powodem. To nie jest tak, że to my jako wędkarze, tylko po prostu nam są rzucane kłody pod nogi. Dlatego warto nieraz docenić to, co się ma, bo może mieć gorzej. Tam jak się nie łowi 20-kilogramowych karpi w roku, a łowi się tylko na przykład 10 5-kilogramowych, ale w spokoju i bez stresu, no to nieraz jest lepsze, nie? No. Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do komentowania. A, jeszcze jedno chciałem powiedzieć na sam koniec. Szwajcaria też tak ma. Dokładnie tak samo jak Niemcy. Nie wiem, czy o tym wspominałem. Tam jest dokładnie tak samo, catch and release jest zakazany. O, i to tyle. Czyli jeszcze raz dziękuję bardzo za obejrzenie. Zachęcam bardzo do komentowania, łapkowania, subskrybowania, do tych wszystkich pierdół. Znaczy komentarze to nie są pierdoły, te inne pierdoły to dla zasięgu, bo to fajnie jest, a komentowanie, jeżeli znacie jeszcze inne kraje, gdzie takie coś może być praktykowane, bo na przykład wiem, mam informację, że w Australii karp jest jako szkodnik i tam należy każdego karpia, tak jak u nas sumika karłowatego z wody wyjąć i gdzieś tam zakopać, przynajmniej tak słyszałem. Więc jeżeli wy macie jakieś takie ciekawe historie, piszcie to w komentarzach, może to się znajdzie, może ktoś na przyszłość będzie wiedział, no bo Dużo wędkarzy jeździ, widzę filmy są z Niemiec, gdzieś tam z Łaby i tak dalej, Wojtek Warmus gdzieś tam jeździ co roku podobno nad tą Łabę i tak dalej. Obnoszą się z tym wszystkim, a mogą se strzelić samobuja, jeżeli o to chodzi, nie? Więc warto znać przepisy innych krajów, jak to tam jest. No, to tyle. Podziękowałem za obejrzenie już trzeci raz, podziękuję i czwarty. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.